Witam was w następnym odcinku z gry LEGO The Hobbit. Dzisiaj sobie będziemy szli do Mrocznej Puszczy. Ostatnio byliśmy w domku Beorna i jeszcze uciekaliśmy z jaskiń goblinów, więc zrobiliśmy dwie rzeczy. Chory kret, nie uleczymy go teraz. Mroczna Puszcza, L. A, myślałem, że można go kupić, a chciałbym. No dobra. To idziemy do Mrocznej Puszczy.
The elven gates of Mirkwood stood before.
No dobra, dobra.
Set the ponies loose.
Puśćcie kuce.
Something moves in the shadows, unseen.
Galadriela.
If our enemy has returned, we must know. Go to the tombs in the mountains.
So be it.
You're not leaving us.
I would not do this unless I had to. I'll be waiting for you at the Overlook, before the slopes of Erebor.
Niestety Gandalf musi nas opuścić.
Do not enter that mountain without me. Not my horse!
Okej.
I need it! You must stay on the path. Do not leave it.
Come on, we must reach the mountain before the sun sets on Durin's Day.
Trzeba dotrzeć do góry. Dalej to jest główny cel wyprawy. Dobrze. W takim razie lecimy. Bo niestety kłoda nam już drogę zagroziła. O, chory, chory kret. No cóż, nie pomożemy mu. Szkoda. Jest niestety tutaj skazany na śmierć. To smutne. No dobra, parę rzeczy mamy. Trochę pieniążków. Właśnie, w kim mogę grać? Bifur, Nori, Ori, Dwalin. Bilbo. W ogóle nie będę mógł Thorinem grać w tej misji. Dość nietypowa sytuacja. Bilbo nam utonął. Więc straciliśmy Bilbo. No cóż, i Gandalfa. A nie, dobra, Gandalf. Gandalf jest jednak. Znaczy nie Gandalf, Jezu, co ja gadam? Co ja gadam, to nie ma sensu, Bilbo. Bilbo jest. Dobra, i od razu to, więc Nori i Bifur się przydadzą od razu w dzisiejszej misji. Bifur. Do Dwalin, bo widzę, że tam się przyda. Okej. A zawsze mnie zastanawia, gdzie wszyscy pozostali się podziewają podczas tych misji.
This way.
Nie wiem. Uuu, rubiny. Ładnie. Okej. Troszkę pieniążków trzeba. To może kimś innym pozbieram. Kimś, kto jest bardziej ogarnięty. Nori. Trzeba tutaj tego kręciołka. O, Nori. Tu się przyda, ale to zaraz.
O kurde. Czy zaraz dostanę 10? Nie, ale parę tysiaczków zleciało. Dobra, tu mam jeszcze troszeczkę rzeczy. Pyk. Złoto. No nie mam niestety fioletowych, a szkoda. Byłoby spoko. A czy mogę strzelić w sowę? O. Okej, mogę, bo o! Zaliczyło. Patrzcie, tam kolejna sowa. Nie, dobra, zniszczmy to. A to nam przeszkadza w celowaniu w sowę. A i tak nie mogę chyba. No. Nie mogę. Fili, mamy tu Filiego? Nie. Myślałem, że Bilbo to Fili, bo ma włosy tego samego koloru. A czemu Filiego nigdy nie ma, kiedy jest potrzebny? Dori na przykład zawsze nie ma, kiedy go potrzeba. Nie no, nie zawsze. Zawsze się znajduje sytuacja, że kogoś nie ma, kiedy jest potrzebny. No i nice. Nie. Utonąłem. No nie. Nie mogę tonąć. No dobra, spróbuję sobie. No, nie wierzę w to. Dlaczego nie mogę się nikogo zamienić? To jest za daleko. Czy ja naprawdę nie umiem skakać? Mam nadzieję, że warto. Bilbo. Dobra, przynajmniej daję radę się wprowadzić na niego. Bilbo. Bilbo, gdzie ty do cholery? Serio? Bilbo. Kurna, czy to są jakieś jaja? Bilbo! Czemu tam zostałeś? Bilbo! Czemu tam zostałeś? Kurde. Bifur. Chodź, Bifur. Jezu. A, nagle tu jest. No, Ori, bo tu jest sowa. A, myślałem, że umrę, jak tam spadnę, ale jednak nie. Ja pierdzielę, serio. Musiałem się cofać, ale... Dzień dobry. Fajny widok.
Dobra. Okej. I co, jak tego się... O! Nikogo się nie zamieni. O nie no. Dobra. To chyba trzeba coś zrobić Filim. W sensie tą łopatą Filiego. Dobra, Bilbo. Bilbo, do cholery jasnej, chodź tu. Wszystko zepsułeś wcześniej. Naprawdę nikogo tu nie ma. Coś nie ma, czemu nie mogę się w nikogo zamieniać? To jest takie głupie. Dobra. To zniszczę. No i mam wyłowić pewnie. F. F. Spacja. No dobra. Okej, i mamy to. Tak. I teraz to trzeba zniszczyć jeszcze, żeby pieniążki się zgadzały. Tutaj będzie trzeba więcej zdobyć. Z tego co widzę, po tempie jakby napełniania się tego. Patrzcie, patrzcie. Nice. 10 tysięcy. Bardzo fajnie. Okej. Ori, Ori. Dobra.
We are lost.
Zgubiliśmy. Taka prawda. Taka smutna prawda. Dobra, zaraz Dwalina użyjemy. Spokojnie. Tylko chwilę. Bo to trzeba obrócić w naszą stronę. No wiem, Bilbo, że ty... I teraz to. Okej. No nie, pieniążek spadł. Okej, więc mamy to. Ori. I nikogo się nie zamienia. Przynajmniej pieniędzy nie tracę, ale wiecie co tracę? Tracę czas.
Jezu. Irytuje mnie to, że nie mogę się w nikogo zamieniać podczas tonięcia. Aha. Czyli, że co? Że jak nie mam tu Gandalfa, to sobie poszedł. To ja już nie mogę tego zrobić. Co ja mogę w ogóle robić? Okej, Ori, Ori. A bo to Dwalin się tam rusza. Jak powalony. Nie. <laughs> Załamuję się. Aż Noriego musiałem. Popatrzcie, reszta. Dostawiliście do tyle. Niebieski. Dobra.
The path disappeared.
Ścieżka zniknęła. Nie no, nie zniknęła, co ty gadasz.
We are not lost. We keep heading east.
But which way is east? We've lost the sun.
The sun.
Bądź.
We have to find the sun.
Trzeba zobaczyć słońce.
Get above the canopy.
Dobra, no to wbijaj do góry, Bilbo. Tak.
I can see a lake and the Lonely Mountain.
Jezioro. Samotna góra.
We're almost there. Can you hear me? I know which way to go.
No, trochę się tu pozmieniało, odkąd byłeś tu przed chwilą. Parę sekund temu. O, Dori, siema. Dori! Nie, nie pierścień. Bo stara się walczyć wręcz. Dobra, Dori. No, dobra, wiem. A co? Nie, nie, nie. Miałem kliknąć R. No i kurde. Aha. Jezu Chryste. Dobra, gin, gin, gin. Patrzcie. Hellbank ma jakiś celownik. No ale nie mam żadnego celownika.
Dobra, ciągniemy. Ale co? Przepraszam, ale to jest irytujące. Zdychaj, zdychaj! Daj, zabiłem go. Dobra. I przy okazji otworzyłem Bofur i Thorin. Bilbo, wystarczy tego pierścionka. Za dużo go używasz. Ciągnij. Dobra. Jest dobrze. A. Okej. I pyk. Dobra. Pająki to są małe. A, mogę je zabijać. I dostaję za to serduszka. Bardzo fajnie. Dobra. Dobra. Ratunku. Dobra. Dawaj, Bilbo, pierścień. I zabijasz. No nic one nie zrobią. Dobra. Okej. Zabite. Mogę ściągnąć pierścień. I podniszczyć tutaj parę rzeczy. I przy okazji, patrzcie, tu jest Kili. Zwolniony Kili. Jeszcze Kili i Ori. Bardzo niewiele. Bo tam widzę Oriego, więc praktycznie tylko Kili. Bo Ori już praktycznie uwielbiam. Okej. Dobra. Ej, halo! Czemu w tą stronę żeś się rzucił? No ta, no ta, no ta, zapomniałem. Dobra. No. Dobra. Udało się. Dobra. Umieraj. Dobrze.
Pieniążki, a przez przypadek Doriego zabiłem. Siebie też! Drugi to. Myślałem, że spadnę, dlatego się od razu odruchowo w niego zamieniłem. Okej, lecimy. Męczę się przy tym zadaniu trochę. No trochę tak. Cóż mogę rzec. Nie ma, nie jest inaczej. Dobra, Kili. Kili uwolnieni. I wszyscy uwolnieni. Wszyscy się zebrali na dole. Bombur dalej w kokonie jest. O rany. Dobra, elfy sobie zabijają. W sensie elfy zabijają. Legolas! To inni.
Do not think I won't kill you, dwarf. It would be my pleasure.
Dobra. Bo umierali. O, pająki się obierają. Rany. Patrzcie, niektórzy dalej są w kokonach. O. Słabiutko. Bombur, Fili i Kili zostali złapani. O. Muszę to też tak zbudować. Dobra, a może pograjmy troszeczkę elfami teraz. O, no nie no, odejdź. Dobra. Dawaj, Legolas. Sobie rzeczy poniszczymy. Oczywiście, żeby miecz mistrza włamań. Dobra, parę itemków tu jest. To pająki gryzą. Małe. Chyba. Chyba gryzą. No, dobra. Bombur, uciekaj. Uciekaj, Bomburze. A. Dobra. Musimy uratować Bombura, szczególnie Bombura. Dobra. Ach, nie mogę.
Okej. Dobra, no czemu tak on się zatrzymuje w miejscu raz na jakiś czas, tak sam siebie? Nie rozumiem tego. Może ta, jak on się nazywa? Tauriel nie będzie się zatrzymywał. Dobra, leży. Dobra. No i ciągniemy. Skacz. Dobra. No nie no. Aha, kurde. Kurde! Dobra. Nie, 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 nie spadaj. Dobra. Prawie spadł. Dobra, Kiliego trzeba uwolnić. Dobra. Udało się, Kili uwolniony. Leż tu sobie i czekaj. Co dalej? Dobra, gdzie jest... Kurde, nie umieraj. Gdzie jest Kili? Zdychaj, zdychaj. Odejść. Dobra, zdeptany. No, kurde, chciałbym ludźmi walczyć, ale nie wiem, czy w ogóle będę to grał jakimikolwiek ludźmi. To żeby za Kili nie mieć. No, dobra. Nie, no nie. Skrzynka. Nie, nie. Pozwólcie mi się ruszać. Kurde, nie. Nie, nie, nie. Nie. Nie no. Trudno.
Aren't you going to search me?
Dobra.
Where did you get this? It was given to me.
Czekał.
Not just a thief, but a liar as well. And when
Dobrze, trzeba ich zabrać. No i Bifur uratowany już.
Dobra, skończyliśmy misję na dziś. Ach. Muchy i pająki. Rany, zmęczony jest. Bo dzisiaj dużo odcinków nagrywałem, tak szczerze. Tauriel. Dwie nowe postacie do kupienia, pewnie elfy jakieś. No i co? Dobra, bez niestety. Było blisko prawie, ale nie podołałem tym razem. Ło, dużo aktywności na mapie. Mitrylowy klocek za ukończenie poziomu. No i... O, no i cutscenka. Fabularna.
Some may imagine that a noble quest is at hand.
Niektórzy wyobrażają sobie szczytną wyprawę.
I myself suspect burglary, or something of that ilk.
Okej.
You seek the Arkenstone. There are gems in the mountain that I too desire.
Ten, co się w lusterku przegląda.
I am listening. I will let you go, if you but return what is mine.
O.
I would not trust Thranduil.
Ale co jest jego właściwie?
The great king! To honor his word, should the end of all days be upon us!
Niczego nie chcę mu dać.
I warned your grandfather, but he would not listen.
Ech.
Stay here if you will, and rot. 100 years is a mere blink in the life of an elf.
Zabierają go do celi.
I'm patient.
Niestety.
I can wait.
Czemu on się tak przegląda? Okej. Dobra, więc tu kończymy ten odcinek. Bifurem i Bolibem. Więc tak. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pójdziemy sobie tylko po elfa. Siema, kupiecie. Dzień dobry. Jestem w mojej ekipie Elf z Mrocznej Puszczy. Wykupiony. No halo, halo, znikaj, znikaj! Znikaj! Dobra, i chwila, mamy coś na mapie blisko. No nie ma. A nie, patrzcie. A ja tam nie mam jak się dostać nawet. Nie mam jak się tam dostać, trudno. Dobra, to tyle na dzisiaj. Jak widzicie, kupiliśmy sobie elfa, którego sobie teraz może zabiję.
Make sure you don't linger after nightfall. It gets rather dangerous.
Dobra, nieważne. To tyle. Widzimy się jutro o 15. Cześć.